Ten odcinek miał być o szklarni, którą sobie wybudowałem na balkonie. Wybudowałem, zmontowałem na balkonie i będzie o niej. Tyle, że niestety pojawił się problem, który dostrzegłem dopiero po nagraniu, bo nie przeglądałem tych filmów podczas budowy tegoż ustrojstwa. I okazało się, że strasznie rwie obraz na filmach, a to przez to, że aktualizacja do kamerki, którą mam, no po prostu była jakaś do dupy. I zorientowałem się dopiero po fakcie. Szklarnia jest zrobiona z regału starego, który gdzieś tam kiedyś znalazłem na śmietniku, który potem służył jako, część przynajmniej jego, służyła jako półka na buty. No. I tyle w sumie.
Szklarnio, szklarnio, moja szklarnio, tyś fajno, ty żeś fajno. Szklarnio, moja szklarnio, ty żeś fajno, ty żeś fajno.
Szklarnio, szklarnio, moja szklarnio, tyś fajno, ty żeś fajno. Szklarnio, moja szklarnio, ty żeś fajno, ty żeś fajno. Szklarnio, szklarnio, moja szklarnio, tyś fajno, ty żeś fajno. Szklarnio, moja szklarnio, ty żeś fajno, ty żeś fajno. Tutaj spada woda i ona tutaj zostaje. Musiałem zrobić dziurę i ta woda, która spadła tutaj, która tutaj została jako taki basenik, to po prostu potem zalewała wszystkie kwiatki w środku. O, właśnie. One już tutaj z tydzień nie są w środku, a widzicie, wciąż się leje. To jest wada główna. Druga wada to jest to, że to pleśnieje. Ale to nie było polakierowane ani nic, więc ma prawo pleśnieć. Trzecia wada, że to nie wygląda jakoś pięknie. Ale jest tym, czym ma być, czyli jest taką, powiedzmy, mini szklarnią. Teraz te kwiatki są wyjęte, bo one za bardzo nie rosły. Podejrzewam, ale jak się mylę, to możecie mi powiedzieć, że to przez tą folię, która jest taka, jaka jest, budowlana, ciemna dosyć i to słońce nie za bardzo dochodzi do środka. Możliwe, że to właśnie przez to tak się dzieje. Szklarnio, szklarnio, moja szklarnio. Szklarnio, szklarnio, moja szklarnio. Tyś fajno, ty żeś fajno. Szklarnio, moja szklarnio, ty żeś fajno, ty nie fajno. Szklarnio, moja szklarnio, tyś fajno, nie fajno. Szklarnio, moja szklarnio, ty żeś fajno, ty żeś fajno. O kurde.